Pursuant to the authority invested in him by the Ministry of Defence of the Republic of Poland, Lieutenant General Dariusz Parylak assumes the command of Multinational Corps Northeast, effective as of 21st.
Wielce szanowni panowie generałowie, najważniejsi dowódcy w NATO,
Dear generals and the highest commanders of NATO entities,
wielce szanowni państwo parlamentarzyści, panie ministrze, panie wojewodo, panie prezydencie, wielce szanowni państwo, żołnierze, drodzy goście.
dear members of parliament, dear voivodes, dear mayor, dear ladies and gentlemen, soldiers.
To jest wielki moment, kiedy po 25 latach obecności w Szczecinie Międzynarodowego Korpusu Północny Wschód po raz kolejny dochodzi do zmiany dowództwa. To jest przykład ciągłości, stabilności i funkcjonalności korpusu.
It is a remarkable moment that after 25 years of the existence of the Corps in Szczecin, this is another change of command, which is a symbol of the continuity of its operations.
Wolność potrzebuje siły. Sama z siebie się nie broni. Jest wielką wartością, ale w obliczu zagrożeń, które kryją się każdego dnia, potrzebuje sojuszniczej siły i odwagi.
Freedom is a very important value, but to defend it, you need strength. And in the face of the threat that we have to face every day, we need the Allied response to answer it.
Wolność ma tą siłę. Od 75 lat NATO, najsilniejszy, największy w historii sojusz obronny na rzecz pokoju i bezpieczeństwa, chroni naszej cywilizacji.
And freedom has this strength because NATO has existed for 75 years, and this is alliance that protects us and our freedom and peace.
Nasze marzenia się spełniły. Przed chwilą pan generał mówił o Polsce, krajach nadbałtyckich, o powrocie do pełnej suwerenności i wolności w 1989 roku. Ale dopełnieniem tego było przystąpienie 25 lat temu do NATO i 20 lat temu do Unii Europejskiej.
And our dream has come true. As General just mentioned a minute before, Poland and the Baltic states won back their freedom in 1989, but it was complemented by our accession to NATO 25 years ago and our accession to the European Union also 25 years ago.
I od tych 25 lat Szczecin jest ważnym punktem na mapie sojuszniczych miast, które stanowią o kierunkach rozwoju, obrony, działań. Od 25 lat są tutaj żołnierze sił sojuszniczych.
And for the last 25 years, Szczecin has been an important point on the map of NATO. It is a hub, it is a center where multinational formations live and serve.
Przez te 25 lat świat się zmienił. Szczególnie dużo wydarzyło się podczas tego okresu 3 lat dowództwa pana generała. Wtedy wybuchła pełnoskalowa wojna na Ukrainie. Dochodzi do totalnej agresji na prawa człowieka, na wolność, na naszą cywilizację.
And over these 25 years, the world has changed substantially, especially in the 3 years of the command by Lieutenant General Jürgen-Joachim von Sandrart, because a huge full-scale war erupted in Ukraine. It is a war against human rights and freedom.
Te 25 lat to też czas zwiększającej się obecności wojsk sojuszniczych w Polsce i na wschodniej flance NATO. Około 10 tysięcy żołnierzy wojsk sojuszniczych przebywa na stałe w różnych rodzajach misji na terytorium Rzeczpospolitej.
These 25 years is also a time of increasing the presence of NATO forces in our country, especially on the eastern flank of NATO. Approximately 10,000 personnel from various NATO members are permanently stationed in the territory of Poland.
Tydzień temu wspólnie z obecnym tutaj panem ministrem Siewierą, szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego, wspólnie z prezydentem, ministrem spraw zagranicznych, najważniejszymi dowódcami amerykańskimi, ambasadorem Stanów Zjednoczonych otwieraliśmy bazę w tarczy antyrakietowej w Redzikowie. Ważną inicjatywę stałej obecności wojsk amerykańskich, ale też obecności tak naprawdę NATO, bo to jest wkład Stanów Zjednoczonych w bezpieczeństwo Europy i Ameryki Północnej.
Just a week ago, with Minister Siewiera, who is present here today, with the President of Poland and the Minister of Foreign Affairs, as well as many American representatives, we were opening the missile defense base in Redzikowo, which is a symbol of U.S. presence in Poland and a strong message that U.S. treats European security seriously.
Wymieniam te miejsce nie bez przyczyny, ponieważ dzisiaj musi pójść wyraźny sygnał dla całego świata. I jeszcze raz musi zostać powtórzone to, co poszczególni prezydenci Stanów Zjednoczonych, liderzy państw NATO, wszyscy powtarzają w swoich wystąpieniach. To nie są oświadczenia, to jest fakt, który na stałe zagościł w naszych relacjach. Będziemy bronić każdego skrawka naszych ojczyzn. Będziemy bronić każdego skrawka sojuszu, każdego kilometra naszej ziemi. Nasza ziemia, nasze prawa, nasze obowiązki i nasze starania.
And I'm mentioning the fact that this base was established because we have to reinforce the message to the whole world, the message that has been repeated by the presidents of the United States, by NATO leaders. These are not just declarations, this is true. We will defend every inch of our homelands, every inch of our territory. We'll defend our land, our laws, and our values.
Nie bronimy tylko przestrzeni. Bronimy oczywiście zawsze i na pierwszym miejscu naszych obywateli. Ale za obywatelami, za narodami, za wspólnotami stoją wartości i tych wartości bronimy w starciu cywilizacji. My jesteśmy cywilizacją Zachodu, jesteśmy cywilizacją na rzecz pokoju. I ten pokój potrzebuje wielkiej siły, żeby się obronić. I tą siłę dzisiaj reprezentujecie tutaj w Szczecinie, w Korpusie Północny Wschód, który broni bezpieczeństwa na 2200 kilometrach granicy z Rosją, z Białorusią, z państwami, które cały czas w wrogi sposób patrzą w stronę Zachodu.
But we don't defend the land itself, we defend people and the values that we share. We are a civilization of peace, and we need the strength to defend our values and our people. And you here at MNC NE defend these values. You defend the 2,200 kilometers of the border with Russia and Belarus, two countries that threaten our values, our people, and our lands.
Te nasze wysiłki muszą być jeszcze większe. Dzisiaj najprawdopodobniej atak rakietami balistycznymi na Ukrainę. Wczoraj uczestniczyłem w spotkaniu Grupy Północnej w Kopenhadze, w poniedziałek w Berlinie, wcześniej w Bratysławie, później spotkanie państw grupy B9.
Premier Tusk w Sztokholmie, minister Sikorski w różnych częściach Europy, spotkania Trójkąta Weimarskiego. Wszystkie te inicjatywy są po to, żeby zwiększyć wysiłki na rzecz wsparcia walczącej Ukrainy, która po 1000 dniach heroicznej obrony potrzebuje tego jeszcze bardziej. I wiem, że jesteśmy zmęczeni. Wiem, że ludzie na Ukrainie, również w Europie, są zmęczeni już doświadczeniem wojny. Ale ta wojna toczy się nie tylko o terytorium Ukrainy. Ona się toczy o sprawy tak naprawdę najistotniejsze. Ona się toczy też o nasz pokój.
These efforts devoted to defense have to be increased. Just to mention the ballistic attack on Kyiv, we had a meeting, I just returned from a meeting of the Northern Group in Copenhagen. Before that, I was in Berlin and Bratislava, the B9 group meeting. Our Prime Minister, Donald Tusk, visited Stockholm. There was a meeting of the Weimar Triangle, which is being reactivated. All these efforts are to strengthen the support to Ukraine, the support that they really need after 1,000 days of this terrible war. And
Te nasze wysiłki muszą być zwielokrotnione. Szkolimy żołnierzy ukraińskich, przekazujemy wsparcie humanitarne, militarne, ale do tego potrzebujemy jeszcze więcej determinacji. I wiem, że jesteście bardzo potrzebni też w przekazywaniu doświadczenia. Po to powstaje Centrum Nauki, Analizy, Szkolenia JTEC, NATO Ukraina w Bydgoszczy.
we need to double our efforts and we need to be determined to support Ukraine, transferring equipment, training Ukrainian soldiers, helping them survive. And this is one of the reasons why JTEC is being established in Bydgoszcz. It is a platform for cooperation between NATO and Ukraine.
Chciałbym podziękować przede wszystkim państwom ramowym, które tworzą Korpus Północny Wschód. Dziękuję naszym sąsiadom z Republiki Federalnej Niemiec, panu generałowi za sprawowanie dowództwa w ostatnim czasie, za dobre zjednoczenie wszystkich 22 nacji obecnych w korpusie, reprezentowanych przez państwa sojusznicze.
I would like to especially warmly thank the framework nations of the Corps, especially the Federal Republic of Germany. General von Sandrart, thank you for your command. Thank you for uniting these 22 nations that are present at MNC NE.
Podziękowania kieruję również dla Królestwa Danii, dla naszego państwa ramowego, dla wszystkich naszych sojuszników. Jesteście, myślę, że będę wyrazicielem naszych parlamentarzystów, gospodarzy miasta, województwa. Jesteście tutaj mile widziani, jesteście tutaj bardzo potrzebni, jesteście częścią społeczności Szczecina i Pomorza Zachodniego.
I would also like to thank the representatives of the Kingdom of Denmark, you and all our allies. And I think I'm speaking on behalf of our PMs, of the representatives of the city and West Pomerania. You are always welcome here and you are needed here. You are part of our community.
Ze swej strony dajemy co najlepsze. Dzisiaj wspaniały generał, bardzo dobry dowódca, doświadczony, urodzony w Szczecinie, wychowany na tutejszej ziemi, z nią związany. Obejmuje dowództwo w korpusie. Obejmuje to przywództwo, ten leadership, który jest niezwykle potrzebny w tych trudnych czasach. Polska daje to, co najlepsze. Daje jednego ze swoich najlepszych dowódców, daje doświadczonego żołnierza, daje człowieka, który jest odpowiedzialny, przygotowany, który kocha oczywiście swą ojczyznę, ale poprzez tą miłość do ojczyzny służy dla sojuszu na rzecz pokoju i bezpieczeństwa.
And today Poland is giving its best. We are giving you a person born in Szczecin, a person who has lived here, who has grown here and is deeply connected to the region. The new commander of MNC NE, Lieutenant General Dariusz Parylak, is the leader that you need. We are giving you a great commander with huge experience, somebody who is ready to take the responsibility, who loves his country deeply, deeply, and through this love, he will serve NATO.
Panie generale, w imieniu Rzeczpospolitej życzę żołnierskiego szczęścia, życzę powodzenia, życzę zbudowania jeszcze silniejszego korpusu, jeszcze silniejszego sojuszu, niż pan go dzisiaj zastaje. To jest ta misja, przed którą pan dzisiaj jest postawiony. Dziękuję za przyjęcie tego zobowiązania i tej nominacji i wierzę, że ta pańska misja przyniesie chwałę dla Rzeczpospolitej i pomyślność dla całego sojuszu.
General Parylak, on behalf of Poland, I would like to wish you the best of luck. I wish you to make this corps even stronger than you're taking it. Your mission will bring pride to our country, I'm convinced. Thank you for taking on this responsibility.
Niech żyje Polska, niech żyje NATO, niech żyje Wielki Sojusz na rzecz bezpieczeństwa i pokoju.
Long live to Poland, long live to NATO, an alliance that exists to ensure peace.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much, ladies and gentlemen.